Cześć, witajcie, z tej strony Blumb i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj już drugi i ostatni odcinek z omówienia recenzji tych oto przepięknych minifigurek LEGO Marvel seria druga. Jeszcze raz tutaj serdecznie dziękuję sklep Klocki za cały komplecik. Serdecznie wam również polecam ich sklep. Link znajdziecie w opisie tego filmu. No a ja już tutaj bez zbędnego przedłużania przechodzę do otwierania tych oto pudełeczek. Tutaj mamy już listę, którą mamy z pierwszego odcinka. Tak prezentuje się cały zbiór tych dwunastu minifigurek. Już mamy pierwszą szóstkę, w tym odcinku druga szóstka. Ale jeszcze zanim to, to chcę powiedzieć, że tutaj sklep Klocki oczywiście w zamówieniu również dołącza katalog. W tym przypadku jest to najnowszy, czyli na lipiec, grudzień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Ja sobie tutaj naklejkę nakleiłem i już druga rzecz, czyli po prostu lizaczek, więc fajnie, sklep Klocki jest naprawdę miły. Ale teraz już przechodzimy do otwierania tych pudełeczek. Weźmiemy sobie tutaj ten najbardziej z boku i otwieramy to tak samo jak w odcinku pierwszym, czyli spróbujemy to tutaj od boku jak najbardziej otworzyć. I pierwszą minifigurką jest Wilkołak nocą, Werewolf by Night. Hops, wysypujemy zawartość i składamy już minifigurkę. Później oczywiście na y, naszym takim stanowisku, gdzie obracamy, omówimy szczególnie tą minifigurkę. Dajemy element zapasowy, również jeden się znajduje, no i ten element akcji, którego ja nie dodaję, więc dajemy to na bok, to dajemy do pudełka i odkładamy na bok pudełko. No i kolejna paczka, tutaj myślę, że taka jakaś She-Hulk na przykład. Dobrze zgaduję, moje losy się sprawdzają. W pierwszym odcinku też udało mi się zgadnąć, kto będzie w jakimś pudełku, które otwieram. Hops, mamy to, składamy She-Hulk, czyli przepiękną minifigurkę w tej serii ogólnie. I naprawdę cieszę się, że ją dostajemy po tylu latach drugą jej wersję. No i mamy tutaj oczywiście dwie rzeczy na akcesoria, telefon i akta. No i mamy element zapasowy w postaci tego elementu y, akcji. To jest dziwne, że to dostajemy w przypadku kilku minifigurek na zapasie, a w innych nie. Y, Dobra, więc kolejne otworzone. Jakiś komar mi tutaj lata. Y, Trzecie pudełko. Tutaj obstawiam, że będzie Agata. Sprawdźmy. I, i to nie jest Agata, ale naprawdę solidna minifigurka, czyli mister Knight. Wysypujemy. Minifigurka moja jedna z ulubionych w tej całej serii, ponieważ kocham postać mister Knighta, jak i z serialu, jak i w komiksach. Bardzo jego postać mi się spodobała, więc składamy tutaj jego akwarium z tą rybką i dajemy tutaj sobie... Chwila, komar, nie udało się, chociaż tam teraz gdzieś na ścianie lata, o widzicie go w sumie.
Musiałbym go później załatwić. I znowu na wyposażenie dostałem jeden element akcji oraz srebrny patyk, jaki mister Knight walczy, więc na plus to akurat dajemy tutaj i mamy mister Knighta. Kolejna minifigurka, bardzo świetna, mi się podoba. To już jest pudełko czwarte na ten odcinek, więc otwieramy. Więc jak był mister Knight, to co? Moon Knight może do kompletu od razu? Nie, tu jest Agatha Harkness. Wysypujemy, to jest chyba najliczniejsza, znaczy pod względem elementów chyba najwięcej składająca się minifigurka. Dajemy to tutaj i aha, ona ma właśnie pelerynkę daną w, w taki oto element i co to jest za pelerynka dziwna? Dziwny element, ale no dobra, niech jest. Damy sobie buźkę, której puszcza oczko nam Agata i damy sobie co element mocy do ręki, a do drugiej ręki Darkhold. Myślę, że to będzie solidne rozwiązanie. Chyba mnie komar ugryzł teraz w rękę. Dobra, dajemy to tu. Nie wiem w sumie z jakiej strony to nawet by dać. Chwila, moment, ten Darkhold się zgadza względem wyglądowym? Tak. Chyba tak, nie wiem, damy to do ręki drugiej i dajemy Agatę na podstawkę. Element jeszcze drugi tej mocy również możemy dać do ręki oraz ten element akcji. I zostały nam już dwie ostatnie minifigurki. Weźmiemy tą i obstawiam tutaj. Myślę, że Hawkeye taki jak najbardziej i zgadza się, jest Hawkeye, więc proszę bardzo, wysypujemy zawartość. Tu już to nawet tam na bok dają. Brak nadruków na nóżkach, nie szkodzi. Później wyjaśnię dlaczego. Dajemy nadruki tutaj, nadruki buźką z fajnymi nadrukami. Nowy element włosków, na wyposażeniu łuk oczywiście. Nowy element taki sam jak w przypadku Kate Bishop oraz nowy odlew małej sówki, więc to na plus. I widzicie, tutaj nie ma dodatkowego elementu, który pozwala nam na dawanie tutaj w ciekawych pozycjach tej minifigurki. Ja myślę, że powinni dawać w przypadku każdej, ponieważ to jest naprawdę super dodatek i to daje dużo. Znowu ten komar w tle latał, a ostatnie pudełko, na to kto by się spodziewał, Moon Knight, czyli perełka na perełka, wisienka na torcie w tej całej oto serii. Naprawdę przepiękny. Tutaj oczywiście w specjalnym tym ma jeszcze pelerynę. Jestem naprawdę pod wrażeniem tej minifigurki i to, że Marvel postanowił ją tutaj dodać. Hops, składamy, pelerynka jest, buźka i do jednej ręki damy mu skarabeusza, do drugiej ten jego taki księżycowy jakiś Bumerang, nie wiem jak, czy to ma jakąś prawidłową nazwę. No i na wyposażeniu również to dostajemy, więc co? Mamy minifigurki, przechodzimy do omawiania na podstawkach. A więc pierwszą minifigurką, jaką trafiliśmy, jest Werewolf by Night. Pochodzi on z jego serialu i myślę, że minifigurka jest naprawdę świetna, chociaż preferowałbym ją w kolorach czarno-białym, po prostu w mroczniejszym kolorze niż w takim normalnym. Oczywiście ten też jest ładny, no ale e, po prostu czarno-białym jakoś mi się jeszcze bardziej podoba. Na wyposażeniu oczywiście ten taki czerwony kamień, e, jakoś za bardzo na tym Werewolf by Night oglądałem, ale się nie skupiałem, więc nie wiem, jak to się nazywa. No a co do samej minifigurki, oczywiście świetne nadruki. Są nadruki na nóżkach, jak i z przodu, jak i z boku, futro oraz spodnie zniszczone, klata owłosiona, nadruki na rączkach, z boku jak najbardziej, na plecach również. No a główka z jednej strony taka uśmiechnięta, bardzo mi się podoba, z drugiej strony już zła, bardziej pasująca do, do właśnie wilkołaka nocą, ale ta jest po prostu jakaś taka śmieszniejsza i bardziej mi się podoba, dlatego też przy tej zostają. No i on oczywiście na zapasie ma ten drugi klejnot oraz ten, tą podstawkę y, dynamiki, której po prostu nie używam. Druga minifigurka, czyli She-Hulk. No i zaczniemy sobie od akcesorii. Pochodzi ta minifigurka oczywiście z jej własnego serialu z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I mamy pierwsze wyposażenie, czyli akta Emila Blonsky'ego, czyli naszej abominacji. Naprawdę fajnie, że tutaj uwzględnili, ale jeszcze ciekawszy jest telefon, ponieważ na telefonie jest nie kto inny niż, uwaga, uwaga, Wong, który pojawiał się w serialu She-Hulk bardzo często, no i ogólnie w fazie czwartej też bardzo często widzieliśmy Wonga. A co do samej minifigurki, włoski są takie same jak były w tam jakimś roku właśnie, gdzie dostaliśmy She-Hulk. Są one naprawdę ładne, ciemny zielony. A co do samej minifigurki, tak ona się prezentuje. Ładne nadruki, oczywiście ten jej sportowy taki strój bym powiedział. Nadruki na bokach również są, torsik, rączki podwójnie zadrukowane, ponieważ ma rękawy i zielony. Główka z jednej strony szeroko uśmiechnięta, a z drugiej już tylko leciutko, nadruki na plecach również są. I co tylko w tej minifigurce bym zmienił? To, że She-Hulk jest po prostu większa niż pozostałe takie zwykłe postacie w M C U ogólnie, no, porównując normalnie do zwykłych postaci, jest wyższa, więc zmieniłbym nóżki oraz rączki na te takie długie, jakie ma na przykład, jakie mają minifigurki z Lego Avatar na przykład, nie? To by bardziej pasowało, myślę. Oraz jeszcze jedyne, co bym zmienił w tej serii, to dodałbym Daredevila w jego żółtym stroju, żeby po prostu pasował tutaj do She-Hulk, ale jedna uwaga do She-Hulk już powiedziałem, a tak ogólnie to minifigurka jest prześliczna.
Legendarne duo zostawimy sobie na koniec, a teraz przejdziemy do Agaty Harkness z jej chyba własnego serialu lub serialu WandaVision. Tutaj nie jestem pewien. Chyba bardziej to jest już od niej własnego serialu Agatha Coven of Chaos, ale też do oczywiście serialu WandaVision jak najbardziej pasuje. Na wyposażeniu dwa elementy mocy w kolorze fioletowym. Naprawdę to wygląda przepięknie, ma to w ilości razy dwa, tylko to drugie teraz jest z boku położone i to pasuje do Garmadona na przykład. A tutaj mamy księgę Darkhold, czyli no zakazana księga, której Wanda się dopuściła i stała się Scarlet Witch, która również jest tutaj uwieczniona w środku. Nadruki oczywiście przepiękne i fajnie taki detal tu mieć. A co do samej minifigurki, tutaj właśnie włoski, takie fajne, falowane. Jedna buźka, która puszcza nam oczko, czyli coś strasznie w stylu Agaty. Z drugiej strony uśmiechnięta, ale to jest taki złoczyński uśmiech. Widać, że coś knuje. No i nadruki na tutaj oczywiście torsiku przechodzą na suknię. Idealnie, ładnie to się prezentuje. Brak nadruków na rączkach, akurat szkoda, ale są nadruki na pleckach, które i tak są zasłonięte przez taką oto dziwną pelerynkę, która zamiast standardowego kształtu takiego ma tutaj takie zwężenie i dopiero tam się rozprowadza, więc ciekawie, pierwszy raz się z takim czymś spotykam. A co do samej minifigurki, no to nie mam większych zastrzeżeń, też jest prześliczna jak She-Hulk. Przed nami Hawkeye, czyli najdzielniejszy nasz Avenger z oryginalnej szóstki. Po prostu ładna minifigurka z jego oczywiście serialu z dwa tysiące dwudziestego pierwszego lub drugiego. Teraz w sumie nie wiem, kiedy to wyszedł, ponieważ czas tak ucieka, że to nawet no naprawdę nie jestem w stanie zapamiętać. W poprzednim odcinku trafiliśmy Kate Bishop, więc to jest duo właśnie z tego serialu. No a co do Hawkeye'a, ma on łuk tak jak Kate Bishop, tylko w kolorze czarnym. Jest to nowy element, tak samo jak taka oto mała sówka, która naprawdę wygląda przepięknie, ślicznie i uroczo. Tutaj ją widzicie, mała sówka. No a tutaj jeszcze co do samej minifigurki, brak nadruków na nóżkach, ale powiedziałem, że to uzasadnię, a to dlatego, że w jego stroju no Hawkeye nie miał żadnych nadruków na nóżkach. I dobra, mógłbym powiedzieć, to czemu nie dodali żadnych takich detali jak u Kate Bishop, jakiś pas lub coś. Myślę, że mogli, ale też nie byłoby to potrzebne, no bo mówiąc szczerze, no nie miał on swoich detali, więc taki oto Hawkeye jak najbardziej mi się podoba. Nadruki na rączkach są fioletowe oraz tam jakieś takie krótkie, małe detale również są. Tutaj logo Hawkeye'a na środku, no i ten czarny kołczan, nowy element włosków, taki fajny falowany. No a buźka z jednej strony zła, też z plastrem, a druga była już uśmiechnięta bez plastra, więc tak to się prezentuje. No i oczywiście jeszcze nadruki na pleckach bym zapomniał pokazać, więc zdejmujemy ten kołczan i tak to się prezentuje. Jest pas, więc są dbałość o szczegóły, które i tak są później zasłonięte, ale naprawdę to jest plus dla Lego, że takie oto smaczki robi. No i naprawdę kolejna fajna minifigurka. No i jak już mówiłem też w pierwszym odcinku, w tej serii no nie ma żadnej złej minifigurki.
Prześwietna minifigurka mister Knighta z serialu Moon Knight z dwa tysiące dwudziestego drugiego. Chyba się nie mylę, no jak mówiłem, czas ucieka, ale co do tej minifigurki, jest to Steven Grant oczywiście, czyli alter ego naszego Moon Knighta, Marka Spectora. Mamy na wyposażeniu akwarium z tą jego rybką i ona jest naprawdę ciekawa, ponieważ tutaj mamy tą rybkę, która ma tą jedną płetwę większą niż drugą i to jest no, fajny ten easter egg. Nie wiem, czy w komiksach tak też było, nie pamiętam, ale w serialu na pewno tak. Następnie mamy roślinkę, która jest, nie jest normalną jakąś roślinką zrobioną, tylko to jest roślinka w kształcie elementu Lego, więc to na plus. A co tutaj do piramidy? No to piramida oczywiście egipska, no bo Moon Knight, więc to pasuje do siebie. A co do samego mister Knighta, Steven Grant, brak dodatkowej główki i włosków, więc to jest coś, co bym zmienił właśnie w przypadku Moon Knighta i mister Knighta, ale to później przy Moon Knightie jeszcze osobny temat. Właśnie dodałbym tutaj buźkę Stevena oraz czarne włoski, tak jak na przykład Superman ma takie falowane, nie z tym loczkiem, tylko te falowane. Na wyposażeniu dwa srebrne kije, którymi walczy. Przejście tutaj tego jego garnituru na tutaj właśnie z, no, z dołu na dół wręcz. No tutaj koszula, krawat, widać, że jest elegancki w stylu właśnie Stevena. No i ta buźka, która jest naprawdę ładnie zadrukowana, ten księżyc na środku, ogólnie minifigurka wymiata. No i jest nasz Moon Knight, tak on się prezentuje. Najpiękniejsza, najśliczniejsza minifigurka w tej serii według mnie. Każdy ma swoje oddzielne zdanie i ty możecie się pochwalić w komentarzu, która wam się podoba. Ale co do Moon Knighta, na wyposażeniu ten skarabeusz jakiś oraz ten jego księżycowy, jak to się nazywa, bumerang znowu. No i ma on tutaj nadruki na nóżkach, kto by się spodziewał, że to jest. Naprawdę ładnie ten strój egipski, te bandaże, księżyc na środku, złote detale. Najpiękniejsza minifigurka, są również nadruki na rączkach i pleckach. Te bandaże oczywiście, biała peleryna, no to akurat ok. No i maska, specjalnie nowy odlew. To idealnie pasowałoby też do Assassin's Creed, czy jakoś tak, ponieważ to już widziałem, tylko nie mogłoby nie być tego logo tutaj, ale to logo jest, ponieważ to jest Moon Knight. Naprawdę ciekawe, chociaż też nie pogniewał, gdybym, gdyby użyli ponownie elementu maski Władców Czasu w kolorze białym z księżycem też narysowanym u góry, u góry, ale do tego też nie mam żadnych zastrzeżeń, tak to się prezentuje. No i możemy to oczywiście zdjąć, a tak prezentuje się buźka. Również jest tutaj ten księżyc nadrukowany, widać zasłoniętą twarz, a z drugiej strony mamy twarz Marka Spectora, który ma te białe oczy, czyli jest właśnie w fazie Moon Knighta. No i to naprawdę fajnie, że uwzględnili, ale i tak jak już mówiłem w przypadku mister Knighta, preferowałbym dwie oddzielne jakby główki z dodatkowym elementem włosków, żeby po prostu szło to zrobić. No a tak poza tym to minifigurka idealna i nie ma do niej większych zastrzeżeń, no poza tą dodatkową główką. I tutaj macie jeszcze ją ponownie z tymi elementami, no i szybki obrót. No i tak prezentuje się cała druga seria kolekcjonerskich minifigurek LEGO Marvel. Prezentuje się ona prześwietnie i standardowe pytanie, czy polecam? Polecam, tu jest odpowiedź prosta, tylko teraz w związku z tym, że mamy takie oto kartonikowe pudełka, no ciężko będzie to wyczuć, tak samo jak mieliśmy w saszetkach, więc tutaj albo trafiamy na los, albo wchodzimy na sklep klocki i możemy sobie zakupić całą kolekcję, dwanaście sztuk. Jak mówiłem, oni to sprawdzają, a później tutaj fajnie zamykają, żeby nie było, że czegoś nie ma, żeby coś wyleciało, więc naprawdę to jest na plus, a tutaj cała seria prezentuje się dobrze. Możecie w komentarzach pochwalić się, czy już coś macie lub na co chcielibyście zapolować, jaka wam się najbardziej podoba. Jak mówiłem, moim faworytem jest Moon Knight, później będzie tutaj nasz Wolverine, no i później Storm na trzecim miejscu, a zaraz za nią też mister Knight lub na tym samym miejscu. Każda mi się minifigurka naprawdę podoba. Tutaj do tych z tyłu, poza oczywiście tymi dwoma, byłem sceptycznie przekonany, no jeszcze do bestii, ale teraz jak już je mam osobiście, mogę śmiało powiedzieć, że są również warte zakupu i nie smućcie się, jeżeli je traficie. No a tutaj mamy kartoniki, chciałem pokazać protip. Jeżeli otworzycie to tak jak ja i chcecie to sobie później zamknąć, wystarczy to zgiąć w tą stronę, podwinąć, no i wsadzić tutaj do środka, no i wtedy to macie zamknięte. Na plus takie zapakowanie, no i to, że eko idzie w stronę właśnie bycia eko jest na plus, ale no niestety nie możemy wyczuć teraz minifigurek. A to by było tyle z tego odcinka i mam nadzieję, że widzimy się już w następnych materiałach. Cześć!